Były menadżer Wersow znowu zaczepia ekipę i chce zrobić swoje własne Twoje 5 minut. Fagata ujawnia kulisy związku Lili Janowskiej i Żabsona, a Dawid Podsiadło robi swój własny festiwal. Niedawno opowiadałam Wam o nowej edycji Twoje 5 minut, a w związku z tym zahaczyłam o temat byłego menadżera Wersow, Krzysztofa. Zaczepiłam wtedy ekipę, wykorzystując do tego casting do programu i tworząc swoje własne zgłoszenie do Twoje 5 minut. Krzysztof już przed ogłoszeniem przez Friza wyczekiwanej trzeciej edycji programu robił filmiki o ekipie. Mówił on w nich, że został menadżerem Werki w wieku 19 lat, bez żadnego wcześniejszego doświadczenia w tej dziedzinie i został po prostu wrzucony na bardzo głęboką wodę. Odpowiadał on m.in. za Wersow Store i uważa, że cała współpraca bardzo wiele go nauczyła.
Jak zostałem menadżerem Wersow, to miałem 19 lat i tak naprawdę zerowe doświadczenie w rolach menadżerskich. I od razu zostałem wrzucony w ten świat. I pierwszym dużym celem, który dostałem od Weroniki, było zbudowanie od podstaw Wersow Store. Jeśli pytacie, czy miałem jakiekolwiek doświadczenie z budowaniem sklepów internetowych, to nie, absolutnie nie.
Temat ekipy dalej się przejawiał na jego profilu, a wraz ze startem castingu do Twoje 5 minut Krzysztof nagrał zgłoszenie właśnie do programu, w którym ujawnił, że Friz zablokował go na Instagramie, co może oznaczać, że już wcześniej były pomiędzy nimi jakieś zgrzyty i prawdopodobnie nie rozstali się na najlepszych stosunkach.
Cześć Friz, widziałem od znajomych, że ruszył nabór do Twoje 5 minut. Czemu od znajomych? Bo zablokowałeś mnie na Instagramie. Karol już mnie chyba nie lubi, no ale powiedział, że trzy najbardziej lajkowane filmy dostaną się bezpośrednio do programu. No to słuchajcie, pomóżcie i wyklikajmy ten bilet. Friz, jak zobaczysz te liczby, może jednak mnie odblokujesz, co? No bo zaprosisz mnie do programu, jak ten TikTok będzie top 1, nie?
Filmik prawdopodobnie został nagrany tylko po to, aby podkupić Friza, ale przez pewien moment był trzecim najbardziej lajkowanym filmikiem zgłoszeniowym. Na ten moment czas na wysyłanie filmików zgłoszeniowych do Friza już się zakończył, ale na wysyłanie filmików, aby wkurzyć Friza, najwyraźniej jeszcze nie, ponieważ były menadżer Weroniki postanowił stworzyć Twoją drugą szansę. Zapytać się, na czym ma polegać Twoja druga szansa? Otóż Krzysiek wybierze dwie osoby, które nie dostały się do programu i zrobi z nich influencerów. Muszą tylko nagrać filmik zgłoszeniowy, a tam dać dwa hasztagi 5M3, twoje 5 minut 3 oraz TDS, twoja druga szansa.
Spośród osób, które nie dostały się do Twoje 5 minut, wybierzemy dwie najciekawsze i zrobimy z nich influencerów. Oprócz tego, spośród osób, które odpadną z programu i się do nas zgłoszą, również wybierzemy dwie, z których zrobimy influencerów. Wystarczy, że nagrasz swój film zgłoszeniowy. Koncepcja dowolna, byleby ciekawa. Opowiedz o sobie i dodaj go na TikToka z hashtagiem TDS oraz T5M3. Uważaj, komu ufasz, ale na pewno możesz zaufać sobie i wykorzystać swoją drugą szansę. Do zgarnięcia tyle złotych w kontraktach reklamowych, ile sobie wypracujesz, czyli tak jak u Friza. Być może zostaniesz topowym influencerem i dołączysz do projektu, który odpalamy.
Aczkolwiek wydaje mi się, że jeżeli do swojego filmiku zgłoszeniowego dodasz hashtag twoja druga szansa, to możesz stracić swoją pierwszą szansę. I wtedy twoja druga szansa staje się twoją jedyną szansą.
Zaraz koniec zgłoszeń do Twoje 5 minut 3. No i tak sobie myślę, że na pewno sporo osób, które nadaje się do bycia influencerem, po prostu nie dostanie się do tego programu albo zostanie odrzuconych. No i może by im pomóc. Może jednak zrobimy z nich influencerów. Zobaczymy po roku, gdzie są influencerzy, którzy są opiekowani przez Friza i gdzie są influencerzy, którzy są opiekowani przez nas. Zrobimy z nich influencerów wspólnie.
Ty i ja. Mam jakieś tam skromne doświadczenie w menadżerowaniu, więc może warto by je teraz wykorzystać.
Jak mówi Krzysztof, zobaczymy, gdzie po roku znajdą się influencerzy pod jego opieką, a gdzie pod opieką Friza. W komentarzach możemy przeczytać, że większość osób jest już nieco znudzona ciągłym wałkowaniem tematu ekipy. A ty zmienisz kiedyś temat? Brat chce zostać Frizem. Ile można gadać o tym samym? A wy jak myślicie, czy byłemu menadżerowi Werki uda się stworzyć jakichś influencerów, czy może wyjdzie z tego jedna wielka klapa? Myślę, że żadnemu Polakowi nie muszę przybliżać postaci Dawida Podsiadło. Znany muzyk, który swoją karierę rozpoczął dzięki programowi X Factor. Już blisko 13 lat nieustannie jest na topie, a każdy jego album przebija popularnością poprzedni. Koncerty natomiast przyciągają całą masę fanów, na co najlepszym dowodem jest to, że jako pierwszy Polak samodzielnie wyprzedał cały Stadion Narodowy. Aktualnie uważany jest za topkę polskich muzyków, a niektórzy nawet mówią, że dosięgnął już sufitu naszej polskiej sceny muzycznej. Mimo tego nie traktuje chyba siebie jako takiej wielkiej gwiazdy, czego chyba najlepszym przykładem jest po prostu jego styl bycia, który możemy zaobserwować w jego podcaście z Radkiem Kotarskim. Tym razem artysta postanowił zrobić coś zupełnie nowego, a jest tym swój własny festiwal. Event nosi nazwę Zorza i nazwa ta nie jest przypadkowa, ponieważ cały event ma właśnie przypominać troszeczkę te zjawisko. Ma się nieco różnić od znanych nam już tego typu wydarzeń i oprócz oczywiście muzyki ma się również pojawić sztuka wizualna, literatura czy design. A całość ma być po prostu jak zorza, czyli taka płynna i zmienna. Podsiadło nie chce się w związku z tym zamykać w żadnych ramach i jest otwarty na nowe rozwiązania. Jak sam opisuje, mam poczucie, że startując z tym festiwalem wchodzimy w zupełnie nowy etap. Z jednej strony jak zawsze muzyka. Zaprezentujemy wyjątkowe projekty, które w większości powstają od podstaw z myślą o naszej imprezie. Jesteśmy wdzięczni i dumni, że tak fantastyczni artyści polubili nasz pomysł i przyjęli zaproszenie. To dla nas wszystkich okazja, by złapać świeży muzyczny oddech i stworzyć coś nowego, innego, a czasem nawet odrobinę szalonego, z przymrużeniem oka. Może nawet coś, na co zawsze mieliśmy ochotę, ale brakowało do tej pory okazji. I to wszystko wydarzy się u nas premierowo. I tylko raz, w takiej formie. Z drugiej strony otwieramy się na podróż w zupełnie nowe kierunki, chcemy być czymś więcej niż festiwalem muzycznym. Wydarzenie zaplanowane jest na lato tego roku, a odbędzie się w Poznaniu, Wrocławiu, Warszawie, Krakowie oraz Gdańsku, a jego finał odbędzie się w Katowicach. Bilety jednodniowe mają się zaczynać od 250 zł, a dwudniowe 450. Kogo zatem będziemy mogli usłyszeć na tym festiwalu? Na scenie głównej zagrają oczywiście Dawid Podsiadło z Kasią Sochacką, Dawida Podsiadło z Arturem Rojkiem, Kasperczyk i Kukon albo Cortez. Będzie też druga scena, gdzie zagrają inni artyści, m.in. Brodka. W komentarzach jednak znajdujemy bardzo dużo niezadowolonych głosów. Czy tylko ja jestem rozczarowana line-upem? Ale rozczarowanie. To jest cały line-up na 2 dni? To miało być coś nowego, a jest wtórne. Czy tylko ja czuję rozczarowanie? Takie zapowiedzi, tajemnice, a tu to. Jestem ciekawa waszego zdania, czy czekaliście i spodziewaliście się, że będzie to coś innego, chociaż wydaje mi się, że jeszcze może nas czekać parę niespodzianek związanych z tym eventem. Dajcie znać, czy kupujecie bilety.
Teraz opowiem wam historię, w którą ciężko uwierzyć, bo jest na tyle nieprawdopodobna. Dotyczy ona pewnej Amerykanki, która przyleciała do Pakistanu i na miejscu zaczęła ustawiać wszystkich pod siebie. A filmiki z jej udziałem są teraz prawdziwym hitem internetu. Onijah Robinson jest 33-letnią Amerykanką mieszkającą w New Jersey. Poznała ona tam 19-latka z Pakistanu, a między nimi zaczęła się tworzyć romantyczna relacja. Jedyny problem był taki, że kilometry niestety istniały i dzieliło ich sporo. Dlatego wszystkie rozmowy, jakie prowadzili, prowadzili przez internet. Onijah miała za każdym razem używać filtru Nicki Minaj. Dzięki temu miała jaśniejszy odcień twarzy, a przede wszystkim twarz Nicki Minaj. W końcu chłopak wraz z całą rodziną zaprosił ją do Pakistanu. Przyleciała tam, ale to, kogo 19-latek i jego rodzina spotkali w progu, mocno ich zszokowało. Spodziewali się, że będzie wyglądać chociaż trochę podobnie jak w internecie, dlatego zamknęli jej drzwi przed nosem. Kobieta zaczęła podobno stalkować jego rodzinę i przesiadywać pod ich domem, aż nie zainteresowali się nią w końcu tamtejsi mieszkańcy, a później media. Onijah wygłosiła wtedy swój pierwszy statement przed paronastoma stacjami, w którym zażądała od władz Pakistanu 100 tysięcy dolarów lub nawet więcej. Później jednak zmieniła zdanie, poprosiła o 200 tysięcy dolarów w gotówce jeszcze w tym tygodniu, a w zamian przeprowadzi rekonstrukcję Pakistanu. Jeżeli zastanawiacie się, czy ta kobieta jest jakimś politykiem lub profesjonalnym rekonstruatorem krajów, to nie. <laughs> Nie jest. Dodatkowo zaczęła wszystkich tam ustawiać do pionu, kazać mediom odsuwać się z jej drogi, a gdy pewien Pakistańczyk odzywał się według niej troszeczkę za dużo, skutecznie go uciszyła.
ये भी देखिए, यही मेरी बात की तारीफ कर रही है।
Listen!
हाँ।
You talk too much. It's not Listen,
Come here, please come here, please.
Be quiet. I'm not sitting down.
Sytuacja jest na tyle dziwna, że Pakistan nie słynie z podporządkowania kobietom, a wręcz odwrotnie często, więc zupełnie nie wiemy, czemu nagle wszyscy zaczęli słuchać się randomowej Amerykanki. Później udzielała ona jeszcze innych wywiadów, w których żądała na przykład własnej ziemi, bo nie będzie rozmawiać z mediami, albo rzucała dużo ciętych ripost w stronę reporterów.
Not talking unless y'all giving me land and 2,000 or more every week.
Tupet tej kobiety naprawdę nie znał granic, co zauważyli też właśnie internauci, śmiejąc się z całej sytuacji. Kobieta z czasem zaczęła twierdzić, że ona wcale nie chce wracać do Ameryki i teraz pochodzi z Pakistanu. Cała sytuacja brzmi jak historia prosto z telenoweli i bardzo bawi internautów, którzy non-stop zasypują internet jej editami. A w komentarzach możemy przeczytać: dajcie jej tydzień, a zostanie prezydentem. Moc bycia odważnym. Jakim cudem ona w ogóle zorganizowała konferencję prasową? Ona jest śmieszna, w ogóle się nie starając. Niestety kobieta mimo tak silnych postulatów nie pozostała w Pakistanie, a wiemy to dzięki jednemu z mężczyzn, których wcześniej uciszała. Powiedział on, że było zaszczytem jej służyć i spędzać czas w jej obecności, a nawet nie była prawdziwą Nicki Minaj.
और मैं इसे अपने लिए बड़े फख्र की बात समझता हूं कि सिस्टर ओनेजा यहाँ आई और हमें खिदमत का मौका दिया और हमारे साथ टाइम स्पेंड किया।
Onijah Robinson mimo swojej krótkiej, ale jakże intensywnej wizycie w Pakistanie stała się naprawdę dużą internetową sensacją. Jej tupet, nietypowe żądania i sposób, w jaki podporządkowała sobie absolutnie wszystkich dookoła, rozbawiły miliony ludzi na całym świecie. Niedawno mówiłam wam, jak Natan Marcoń wypowiedział się na temat Lili Janowskiej i tym samym zahaczył o Żabsona. Tym razem zrobiła to Fagata, która jest dość kontrowersyjną postacią, jeżeli chodzi o tę dwójkę. Temat Fagaty i Żabsona pojawił się w internecie już dość dawno temu, jednak zaczął on przybierać na sile, kiedy w 2023 roku influencerka zaczęła nagrywać piosenki. Miała ona w nich wersy, które internauci połączyli z piosenką Side Hoe od Żabsona. W sieci zapłonęło, ponieważ Fagata oskarżała go o niewierność. Raper wtedy na swoim Instagramie wydał oświadczenie, w którym nie podał żadnych konkretów, ale wszyscy mogliśmy się domyśleć. Jak możemy przeczytać, sytuacja miała miejsce, zanim poznałem Lilę, a wy od 4 lat żyjecie tym, że dwójka ludzi odbyła stosunek. Ogólnie przez 25 lat mojego życia, zanim poznałem moją obecną partnerkę, spotykałem się z różnymi kobietami, co jest opisane w niejednym moim kawałku. A teraz jestem szczęśliwie zakochany i wierny mojej Lilusi. W kolejnych jej piosenkach pojawiały się dalej wersy w stronę rapera, jednak starał się on nie reagować. Później temat troszeczkę ucichł do momentu, kiedy Fagata nie poszła na wywiad z żurnalistą, gdzie więcej wypowiedziała się na temat ich relacji. Ujawniła, że poznała on rapera, kiedy była bardzo młoda i świeżo po zerwaniu ze Stewartem. Jak sama mówi, lubi się pocieszać, a że raper był w jej DM-ach, to postanowiła to wykorzystać. Ich relacja miała być czysto seksualna, jednak jak mówi Fagata, Żabson miał robić jej śniadanka i być bardzo uczuciowy. Po czasie zaczęła się ona jednak zmieniać i gdy dziewczyna myślała, że na jednym z ich spotkań Żabson powie, że ją kocha, on miał wyjawić jej, że posiada partnerkę od dłuższego czasu, chce ją pokazać w internecie, więc mogą się dalej spotykać, ale żeby nikomu o tym nie mówiła. W sieci wtedy zawrzało, jednak ani Lila, ani Żabson w żaden sposób się do tego nie odnieśli. Od tamtego momentu ich związek stał troszkę pod znakiem zapytania, a kiedy przestali pokazywać się razem w internecie, teorie a propos ich zerwania zaczęły rosnąć na sile. Nasilało się to szczególnie ostatnio, bo dość długo ich razem nie widziano, a oni nie poruszali tematu siebie nawzajem, na przykład w wywiadach. Na temat związku Lili i Żabsona wypowiedział się Marcoń, który wprost powiedział, że nie są już razem. Jak jednak wiemy, jego słowa nie są zbyt wiarygodne, bo często już zdarzało się, że były wyssane z palca. Jednak Fagata, która ostatnio często robi live'y, wypowiedziała się na jednym z nich na temat właśnie ich związku, w którym mówi, że są razem, a nie pokazują się razem tylko ze względu na PR.
Sądzisz o Lili Janowskiej, że jest biedna w ciężkiej relacji z mężczyzną. Tak, oni są razem, oni to ukrywają, żeby PR-owo to spoko wyglądało, żeby było głośno. Wy to serio wczoraj się urodziliście?
Na tej planecie, czy co?
Dajcie znać, co wy uważacie na ten temat. Ja sama już nie wiem, co myśleć i chyba poczekam, aż sami zainteresowani będą chcieli coś powiedzieć w tym temacie. A ja na tym temacie już skończę. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby wbijać do nas na Instagramy, lajkować, subskrybować, komentować. No i wszystko. You know the drill. Pa!